Hej, i mamy poniedziałek. Ja teraz wychodzę na autobus, bo jadę do biura. Jest teraz 6:56. Ja muszę wyjść tak, nie wiem, z 15, 10 po 7, bo jeszcze chcę wejść po wodę do sklepu. Dzisiaj zachmurzone niebo na szczęście, nie ma takiego upału, ma padać, także spoko, pojadę w tej koszuli. To jest koszula z Mango, którą kupiłam chyba rok temu albo 2 lata temu i wystawiłam ją na Vinted, nikt jej nie chciał i postanowiłam ją założyć. I słuchajcie, ona jest przepiękna. To jest beżowo-brązowa koszula, naprawdę bardzo ładna. Ona jest z wiskozy, także pewnie w ostatnim vlogu widzieliście, ona tam na tym wieszaku wisiała tak przerzucona, bo ja ją wyprałam i tylko tak przewiesiłam i ona się <laughs> wyprostowała, także nie musiałam jej prasować, ale bardzo ładna. Dodatkowo też opalenizna z wczoraj, bo ostatniego vloga kręciłam, jak jechałam na plażę. Wieczorem wyszło mi dużo różnych czerwonych placków na całym ciele, bo ciężko to nazwać opalenizną. Ale dziś jest okej. Tutaj jest trochę czerwona, ale od razu, słuchajcie, ta skóra ładnie wygląda. Niby tylko trochę tej opalenizny, no bo za bardzo się nie opaliłam, bo tego słońca nie było dużo, ale od razu tak człowiek inaczej wygląda, tak bardziej świeżo i promiennie mam wrażenie. Także dobrze, przychodzę tutaj, żeby zrobić Wam taką małą aktualizację, jeśli chodzi o te produkty od dermatologa, bo pytałyście mnie o nie. I teraz tak, szampon Vichy Dercos to jest ten ultra kojący. Tak on wygląda, bo są dwa. Ja mam do włosów normalnych i tłustych, jest jeszcze chyba do włosów suchych. Powiem Wam tak, tego szamponu mi tu zostało niewiele, bo przy codziennym używaniu, przy dwukrotnym myciu, no to niestety on nie starczy na długi czas. Nie rozcieńczam go z wodą absolutnie, bo no jakby chcę poznać jego działanie. Znaczy chciałam, chcę dalej, <laughs> ale nie wiem, co mam Wam powiedzieć. No myję nim chyba od 2 tygodni albo 3. Z tym, że raz w tygodniu myję jakimś takim normalnym, zwykłym, mocnym szamponem, żeby jakby domyć te włosy, wtedy też robię peeling, a resztę dni właśnie stosuję ten szampon i no właśnie, no nie wiem, czy ta głowa się uspokoiła, czy nie, ta skóra głowy. Ciężko powiedzieć na tę chwilę. Coś tam na pewno działa, bo też słuchajcie, ostatnio była promocja w Hebe i kupiłam drugą butelkę, bo pomyślałam sobie, że to jest chyba trochę za mało, żeby zobaczyć rezultaty i dlatego skusiłam się na drugie opakowanie. Tym bardziej, że często w weekend są promocje w Hebe i ten szampon kosztował 41 zł, czyli to jest mało, bo ja go kupowałam na Allegro chyba za 55, a normalnie kosztuje chyba 65 albo 70, także, a to jest dwusetka, także opłacało się, więc wzięłam i będę robiła tak jak do tej pory. Będę po prostu nim myła od poniedziałku, nie wiem, tam do soboty, a w niedzielę, czy tam jakoś, wiecie, jeden dzień będę mocniejszym szamponem myła, żeby doczyścić tą skórę głowy. Aczkolwiek on ogólnie dobrze doczyszcza. Mam wrażenie, że ta skóra jest czysta.
Nic się z tymi w sumie nie przetłuszcza się bardziej ani nic, ale też nie zauważyłam, żeby jakaś, nie wiem, diametralna różnica była między tym, co było, a tym, co jest, także zobaczymy. Także taka aktualizacja, w sumie nie aktualizacja, bo pytacie, to po prostu Wam chcę powiedzieć, że jeszcze jestem w fazie testów, więc ja też zamówiłam jeszcze inny szampon, jeszcze dwa produkty do włosów, ponieważ wczoraj się naczytałam znowu o różnych produktach do włosów i muszę trochę zmienić w mojej pielęgnacji jednak. Chcę, żeby te włosy były piękne i lśniące po całej długości. One takie nie do końca są, szczególnie te rozjaśniane, więc jakieś nowe produkty będę miała, pokażę Wam, może jeszcze nawet w sumie w tym vlogu. No, natomiast jeśli chodzi o szampon, no to póki co jeszcze testuję. A druga rzecz to jest ten balsam z La Roche'a. Słuchajcie, przybliżę Wam, żebyście mogli zobaczyć. To jest balsam, który ma bardzo dobre opinie i na początku ja nie widziałam jakiejś spektakularnej różnicy. Też nie ukrywam, że on jest taki, znaczy on jest chyba bezzapachowy, ale to jest taki zapach jakby butelki, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, i tak trochę mnie drażni, przeszkadza mi ten zapach, bo on tak jakby, ja go coraz czuję. Natomiast po pierwszych użyciach nie widziałam żadnych efektów, natomiast z czasem faktycznie jak używacie regularnie, no to ta skóra wygląda zdecydowanie lepiej, także on też nie jest jakiś bardzo wydajny. Ludzie pisali, że on jest taki wydajny. No nie w sumie, bo tu mam jeszcze może z pół opakowania, a ja się nawet codziennie nim nie smaruję, także trochę drogi interes, ale z drugiej strony jak ma Wam pomóc, no to możecie sobie spróbować. Nie wiem, czy kupię kolejny, bo też mi podsyłałyście różne propozycje, jeśli chodzi o balsamy z chyba, kurde, teraz sobie nie przypomnę. Emolium, Cera, coś tam z cerą, CeraVe? Jezu, nie wiem. Słuchajcie, jak znajdę te wasze komentarze, to wam gdzieś tutaj albo na dole napiszę, bo nie pamiętam, ale polecałyście mi inne, które niby są bardzo podobne. Także nie wiem, czy będę kupowała ten, czy właśnie jakiś inny, ale to na pewno zobaczycie na bieżąco w moich vlogach. I jeszcze, słuchajcie, taki jeden produkt dostałam wczoraj w spadku Isana, taki balsam arganowy, do ciała z olejem arganowym. Słuchajcie, <laughs> on pięknie pachnie i nawilża tą skórę. Ogólnie raz tylko stosowałam, ale widzę różnicę, bo na przykład dzisiaj rano się obudziłam i ta skóra nie jest taka sucha, jak zawsze była. Podejrzewam, że to oczywiście nie jest absolutnie działanie takie jak tego balsamu, no bo to są zupełnie inne produkty, inna cena i tak dalej. Ale spoko, jeżeli nie macie bardzo suchej skóry, to muszę Wam powiedzieć, że on jest bardzo przyjemny. I właśnie taki inny, nietypowy zapach, jak dla Isany, bardzo fajny. Jak wczoraj wróciłam z tej plaży, wykąpałam się i tak przyjemnie mi się zrobiło, jak poczułam ten zapach, bo on jest taki po prostu przyjemny, także no, on jest tani, on chyba kosztuje koło dyszki w Rossmannie, więc no. Także słuchajcie, to jest wszystko.
Ja się ubieram w takim razie, pakuję resztę rzeczy i uciekam do pracy, także widzimy się później. A dzisiaj przyrządzimy sobie koktajl przy użyciu blendera bezprzewodowego z firmy Blendygo. Chcę Wam trochę o nim powiedzieć, ponieważ słuchajcie, on jest po prostu genialny. Od kiedy go mam, używam go absolutnie codziennie. Robię zarówno koktajle, jak i mrożoną kawę. Na tę pogodę, jaką mamy teraz za oknem, po prostu to jest idealne rozwiązanie, zrobić sobie taką mrożoną kawę z pianką. Uwielbiam. I słuchajcie, ten blender, mimo tego, że jest taki mały, zgrabny, on w ogóle wygląda przepięknie, to jest bardzo mocny. On mieli wszystko. Liście, owoce, warzywa, mrożone owoce, lód, orzechy, <laughs> co tylko tam wrzucicie, on zmieli. I to jest chyba w ogóle najmocniejsze tego typu urządzenie w tej chwili na rynku. Bardzo łatwo się go czyści. Tutaj ma z przodu, jak widzicie, port USB, który jest wodoodporny, także przy myciu nie musicie się niczego obawiać. Oczywiście kabel USB też macie w zestawie. Po jednym naładowaniu możecie go używać od 15 do 20 razy, także w ogóle wow. I to, co jest fajne, to właśnie to, że możecie go wszędzie ze sobą zabrać. Do pracy, do szkoły, na wycieczkę, na wakacje, bo on nie zajmuje dużo miejsca, a koktajl możecie sobie zrobić po prostu wtedy, kiedy macie na to ochotę. Nie musicie robić go wcześniej, na przykład rano przed wyjściem z pracy. Ja kiedyś tak robiłam i muszę Wam powiedzieć, że jak piłam ten koktajl na przykład po 5 godzinach pracy, to niestety nie wyglądał on zbyt apetycznie, szczególnie te z dodatkiem na przykład szpinaku. O, wyglądają dość słabo po kilku godzinach, więc tutaj mamy fajną alternatywę, bo wrzucamy sobie to, co chcemy do blendera, osobno bierzemy na przykład kefir, maślankę, co tam lubicie i przyrządzamy koktajl przed samym spożyciem. Także po prostu wow, ja jestem zachwycona tym urządzeniem. I wszystkie oczywiście informacje zostawię Wam na dole, także zajrzyjcie sobie tam. A teraz może wrzucę tu jakieś owoce i pokażę Wam, co dzisiaj nim wyczaruję, ponieważ to będzie takie moje w sumie drugie śniadanie i pomieszam sobie, myślę, może truskawki. Teraz mamy sezon na truskawki, za chwilę będą maliny, porzeczki, jeżyny, także tutaj można, słuchajcie, robić te koktajle najróżniejsze, jakie tylko Wam się podobają, jakie lubicie. Także ja sobie chyba wrzucę truskawki i myślę, że banana. Truskawka i banan to jest po prostu idealne połączenie. I chyba będzie do tego jeszcze maślanka, także poczekajcie. Wrzucę tutaj owoce i zaraz do Was wracam. Wrzuciłam tutaj truskawki i banana, wlałam też trochę maślanki, ale tej maślanki nie wlewałam za dużo, dlatego że ja wolę takie bardziej gęste te koktajle. Ale w razie czego, jak zrobię już ten koktajl i zobaczę, że jest zbyt gęsty, to ewentualnie doleję trochę tej maślanki, jeżeli nie, no to po prostu zostawię tak jak jest. Także robimy koktajl. No dobra, koktajl już jest zrobiony. Co chcę Wam jeszcze powiedzieć, to to, że on naprawdę cicho pracuje. Ja mam ten taki stary blender, którego podłączam do prądu i to jest jakaś masakra. Frenia jak go słyszy, to ucieka do drugiego pokoju, bo on robi tyle szumu, a to nie jest jakiś oldschoolowy blender. Ja go po prostu kupiłam chyba za 3 lata temu, albo 4. Natomiast no jakoś tak dziwnie, nie wiem, ten silnik jest tak głośny, że po prostu tyle szumu narobi, a wcale też dobrze nie mieli tych owoców. Tutaj zobaczcie, sekunda i jest wszystko zmielone, także Czas przetestować, co mi tu wyszło dobrego. Mam też słomkę. To jest słomka nie plastikowa, tylko taka metalowa, którą kiedyś skądś tam dostałam. Także, o fajnie, konsystencja jest idealna, także czas na przetestowanie. Słuchajcie, truskawki i banan to jest w ogóle wow. Link do tego blendera oraz wszystkie ważne informacje zostawię Wam oczywiście na dole. Napiszę Wam też, jaki mam kolor, bo nie pamiętam, ale do wyboru na stronie Blendygo jest aż 8 kolorów, 8 pięknych kolorów, także każdy znajdzie coś dla siebie. To jest też fajna, słuchajcie, opcja na prezent, ponieważ taki mały, funkcjonalny blender przyda się chyba każdemu. No, która z Was by się nie ucieszyła z takiego blendera, także dobra, to już jest tyle. Ja idę pić mój pyszny koktajl i co? Widzimy się jutro. I słuchajcie, jest godzina 19:40, ja wróciłam do domu już jakieś, nie wiem, w sumie godzinę temu. Zjadłam sobie obiad i założyłam szlafrok, bo muszę iść po ręczniki na balkon, bo chcę iść się wykąpać i nałożyć sobie pielęgnację. Natomiast postanowiłam się z wami połączyć i trochę się pożalić. Słuchajcie, oglądałam różne tam profile włosowe na Instagramie, całkiem przypadkowe, i gdzieś tam zauważyłam, że pewne produkty się powtarzają i chciałam coś z tego kupić. Ja mam dużo produktów do włosów, ale mimo to chciałam coś nowego i słuchajcie, nic z tych rzeczy <laughs> nie było w sklepie. Jezu, specjalnie wróciłam SKM-ką do Gdańska i poszłam do Forum, bo też coś wcześniej zamówiłam w Superpharmie, o czym wam zaraz powiem. Weszłam tam do Rossmanna, do Hebe i słuchajcie, nie było nic z tych rzeczy, które chciałam. Zaraz usiądę, zamówię na Allegro jedną rzecz z Anwen, pokażę wam jeszcze w tym vlogu, bo na pewno przyjdzie na dniach, może w środę, bo w czwartek jest wolne. I no, a z Isany na przykład rzeczy, absolutnie, słuchajcie, nie ma ich w ogóle online, chciałam zamówić w najbliższej w ogóle drogerii, ich nie ma, w sensie nie będę płaciła za przesyłkę, poczekam, aż w końcu się pojawią, natomiast sprawdzałam kilka drogerii gdzieś tutaj w okolicy mnie i nie ma, słuchajcie, tych rzeczy, ani maski, ani odżywki, ani w ogóle, ja nie wiem, co jest grane. To też nie wszystkie te produkty są jakieś ekstremalnie tanie, więc nie wiem, jak to jest możliwe, że ich nie ma, po prostu szaleństwo. Natomiast gdzieś tam właśnie przewinął mi się już kilkakrotnie szampon i w ogóle seria biovax Prebiotic. Ja, jak wiecie, mam też Vichy szampon, ale stwierdziłam, że no dobra, no wezmę. W Superpharm była jakaś promka, nieduża, ale była, więc wzięłam dwa produkty. Wzięłam właśnie szampon. To jest niby szampon nawilżający, też ma bardzo dobre opinie. I Scalp Toner, tonik do skóry głowy. I to jest niby taki tonik, który wyrównuje pH skóry, działa na jakieś podrażnienia, generalnie no, intensywnie regenerująca kuracja do włosów suchych i wrażliwej skóry głowy z zaburzonym mikrobiomem. Więc pomyślałam sobie, że czemu nie, jutro rano umyję głowę i ja codziennie myję i wetrę, bo to trzeba w czystą skórę głowy wetrzeć. Zobaczymy. Te produkty kosztowały około 20 zł. I teraz tak, z tonikiem jest wszystko ok, natomiast słuchajcie, Ten szampon ma 200 ml i ja nie wiem, czy wy widzicie, go jest tyle. To jest kreska. Nie wiem, czy wy to zobaczycie pod światło, natomiast o, dotąd. Równo z tym niebieskim napisem. Muszę wam powiedzieć, że zastanawia mnie jedno, ponieważ ja czytałam opinię przed chwilą i gdzieś tam na Allegro znalazłam ten produkt i właśnie dużo osób pisało, że brakuje 1/3 szamponu. Aż nie chce mi się wierzyć, że oni by tak zrobili, bo to jest niepoważne, każdy by się do tego przyczepił, że jest tylko tyle szamponu. Nawet jeżeli to jest 200 ml, no to sorry, to się mniejszą butelkę bierze, coś tu, słuchajcie, nie gra. Napisałam oczywiście do nich na Messengerze, bo nie chcę żadnych maili pisać, napisałam na Messengerze i zobaczymy, co mi odpowiedzą. Dam wam oczywiście znać, ale moim zdaniem to jest jakiś w ogóle... To maszyna źle napełniła, bo to nie wydaje mi się, żeby to tak powinno być. Po prostu to jest, wiecie, produkcja i coś było chyba źle nastawione, bo moim zdaniem to jest jakieś 150 ml wlane. Także jestem ciekawa, co mi odpiszą, na pewno dam wam na bieżąco, oczywiście będę wam o tym mówiła. Pewnie odpiszą jutro, no to dam wam znać. No, trochę jestem wkurzona. Właśnie chciałam się dlatego trochę pożalić tutaj wam, bo... Ale tego użyję jutro. Także tak mam ochotę dbać o włosy, słuchajcie, coś mnie wzięło. Ja w ogóle tak lubię te loki, ale teraz jak rano jeżdżę do pracy, to mi się nie chce tego robić. Może jutro w sumie zrobię, chociaż ze dwa loki z przodu, bo to tak ładnie wygląda przy twarzy. Ale właśnie, tak zachciało mi się ogólnie dbać. Teraz będę miała trochę... Znaczy trochę, no w czwartek będzie wolny, to na pewno sobie będę olejowała też włosy. Nie wiem, czy w jednym vlogu mi się uda to wszystko pokazać. Może mi się uda, jak przestanę już teraz gadać, <laughs> bo za chwilę mi się zrobi tego materiału znowu za dużo. Także słuchajcie, uciekam. To będzie vlog z tego miejsca na pewno, no bo ja nie mam czasu tak na dobrą sprawę w tym tygodniu, żeby, nie wiem, chodzić po domu i coś wam nagrywać. Natomiast mam nadzieję, że wam się spodoba taki filmik. Także słuchajcie, uciekam teraz, bo jestem <laughs> trochę zmęczona i widzimy się na pewno jutro. No i słuchajcie, to chyba będzie jednak vlog z <laughs> jednego miejsca, ale no naprawdę, słuchajcie, nie mam co wam teraz pokazywać, mam tak mało czasu, więc mam nadzieję, że te vlogi z jednego miejsca też są dla was spoko. Tym bardziej, że zaraz znowu wam coś fajnego pokażę i powiem wam dwa słowa odnośnie szamponu z Elbiotiki, ponieważ napisałam do nich wtedy, co się z wami łączyłam, to było wczoraj? Nie, przedwczoraj. Napisałam i następnego dnia, czyli bardzo szybko dostałam odpowiedź na Messengerze i słuchajcie, wygląda to tak. Dzień dobry, informujemy, że zgodnie z etykietą na opakowaniu produkt ma 200 ml, więc może się wydawać, że jest jego nieco mniej. Przypominam, jego jest tutaj tyle. Jeśli jednak pojemność jest mniejsza niż 200 ml, prosimy o złożenie reklamacji na adres, no i tam wiecie, podała mi adres mailowy, pozdrawiamy serdecznie. Wiecie co, no ja tutaj jakby nie mam jak tego zmierzyć, nie chcę mi się z tym babrać i przelewać teraz z tej pojemności, bo zawsze coś zostaje na tych ściankach, wiecie o co chodzi i nie wiem, czy, no nie wiem, czy chce mi się to robić, ale sam fakt, nie uważacie, że to jest trochę dziwne, że taka butla, a taki produkt, każdy chyba normalny człowiek by się tym zainteresował i zapytał, o co chodzi z tym szamponem, a jak się kupuje online, to już w ogóle byście miały wątpliwości, czy to faktycznie nie jest jakiś w ogóle odlany Szampon, także no dobra, ja słuchajcie, go tak zostawię, no uwierzę, że to jest 200 ml. Jeżeli będzie super ekstra, to następnym razem jak go kupię, to go wtedy zmierzę, czy tam jest tyle, ile faktycznie mówią. Czy to znowu pies szczeka, czy mi się wydaje? W każdym razie, no zobaczymy, czy on w ogóle będzie dobry. Ten tonik użyłam wczoraj raz, no póki co nie wiem nic. <laughs> Także nie wiem, będę za chwilę myła głowę, bo póki co myję codziennie, ale nie myłam rano, więc przeciągnęłam sobie do teraz, bo rano po prostu mi się nie chciało. Ale nie są w jakimś tragicznym stanie te włosy, więc może udaje mi się je tak unormować. Poczekajcie chwilę, bo to, słuchajcie, właśnie nie skończy to szczekanie. Dobra, chyba jest jakby lepiej, tylko ostrość zgubiłam. No, także o czym ja mówiłam? No, może uda mi się unormować tą skórę głowy tak, żebym mogła co drugi dzień myć te włosy, bo jednak codziennie to jest trochę upierdliwe, nie ukrywajmy. W każdym razie, jeśli chodzi w ogóle o tą pielęgnację, to ja zaraz też sobie nałożę olej i właśnie mam do Was pytanie, bo ostatnio zobaczyłam na Instagramie, że niektóre dziewczyny nakładają olej na sucho. Ja nie wiedziałam, że w ogóle tak można i że to coś daje, a podobno to daje tyle, że włosy są wygładzone i pięknie lśnią. Natomiast jak nakładacie jeszcze pod olej jakiś podkład nawilżający, to dodatkowo są nawilżone jeszcze te włosy. Podobno niektóre typy włosów wolą takie olejowanie, niektóre takie. To trzeba przetestować. I ja z chęcią, słuchajcie, przetestuję dzisiaj właśnie ten sposób bez podkładu. Nałożę jakiś tam olej na godzinę. Tylko właśnie, pytanie do Was. Ta dziewczyna na Instagramie, którą gdzieś tam znalazłam, ona robiła tak, że... Tylko właśnie to są takie, wiecie, takie krótkie urywki, więc ciężko wywnioskować, bo powinno się chyba ten olej po godzinie spłukać. Ona wtedy nałożyła odżywkę emolientową na 10 minut, spłukała, umyła głowę i to było wszystko. Natomiast ludzie się tam wszyscy zaczęli pytać, czy ona w ogóle spłukała ten olej, czy ona na ten olej nałożyła tą odżywkę emolientową, bo to tak dziwnie wyglądało, jakby ona właśnie na pół godzinie na ten olej <laughs> nałożyła tą odżywkę, wczesała w te włosy, zostawiła i to razem spłukała po jakby kolejnych 10 minutach. I teraz pytanie do Was, nie mogłam znaleźć odpowiedzi w internecie, czy faktycznie to jest prawidłowo, czy ten olej trzeba spłukać? Na pewno mam tutaj włosomaniaczki, na bank i na bank będziecie wiedziały, także dajcie mi proszę znać w komentarzach. Ja spróbuję tak zrobić, że spłuczę delikatnie ten olej, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie mam jeszcze jedną odżywkę, będę jeszcze coś miała, ale to już zobaczycie w kolejnym vlogu. Natomiast byłam teraz w paczkomacie, ponieważ na Allegro zamówiłam odżywkę z Anwen, która również jest bardzo polecana. Podobno jeśli stosuje się ją tak, jak tu jest napisane, a mało, znaczy nie mało, nie wszyscy tak stosują. I właśnie ci, co tak nie stosują, nie są zadowoleni, a cała reszta podobno, znaczy pisze, że ta odżywka jest w ogóle genialna. I to jest emolientowa Morela, odżywka bez spłukiwania.
150 ml kosztuje 40 zł. Jakaś promocja była w Hebe, niestety nie załapałam się na nią, więc zamówiłam na Allegro i tam z przesyłką kosztowała 40 zł, więc też jest ok, no bo no dobra, ok, niech będzie. Przetestuję, podobno starcza na bardzo długi czas, bo i też możemy zaoszczędzić trochę czasu, jeżeli byłaby dobra, to będzie fajne rozwiązanie na właśnie takie szybkie mycie poranne przed pracą włosów, bo podobno jak już spłuczecie szampon, zostawiacie takie mokre włosy, ja zawsze myję głową w dół i na takie właśnie mokre, niewytarte ręcznikiem włosy, takie wręcz kapiące, nakładacie pompkę tej odżywki, wczesujecie to w te włosy, wtedy dopiero pozbywacie się nadmiaru wody i tyle. I podobno macie piękne, gładkie, lśniące włosy. Jestem mega ciekawa. Ja wam kiedyś mówiłam, że ja ogólnie lubię odżywki Anwen, tylko z nimi trzeba uważać, bo tak jak jakiś czas temu mówiłam wam we vlogu, że nałożyłam samą humektantową, miałam brzydkie włosy i znalazłam odpowiedź, miałam po prostu za dużo humektantów we włosach i taki był tego efekt, więc trzeba z nimi uważać, bo to są już jakby specjalistyczne odżywki, więc no chyba trochę trzeba się na tym znać, więc ja sobie tak jedną po prostu nałożyłam wtedy i niestety no wyglądało to jak wyglądało, ale nieważne, zobaczymy jak będzie, słuchajcie, z tą odżywką, także nie wiem, nie będę chyba wam linka zostawiała, bo one są wszędzie dostępne w Hebe, w Naturze, w Superpharm, także gdzie by się nie poszły, czy pokażę wam z bliska, to ją dostaniecie, ale myślę, że warto też poczekać na moją recenzję. Ja mam bardzo ciężkie włosy, mam ich dużo, więc powiem wam, czy przy okazji, czy ona faktycznie nie obciąża tych włosów, tak jak wszyscy mówią, bo podobno nie obciąża. No dobra. I ostatnia rzecz, słuchajcie, kupiłam sobie w Rossmannie coś takiego. Nie wiem, czy to jest od tego roku, bo ja chyba wcześniej tego nie widziałam. Kurczę, ale się mieni. To jest Brazilian Bodies Eveline Shimmer do ciała ze złotym pyłkiem. I to jest niby coś takiego jak Resibo, bo to wyrównuje koloryt i podobno pięknie skóra potem wygląda. Zobaczcie, to ma taki fajny szampański kolor. Także idealnie. Jakiś czas temu też Wam pokazywałam, jak sobie dekolt smarowałam takim rozświetlaczem. No dosłownie tak samo wyglądał. I piękna ta skóra była, to się bardzo ładnie w ogóle utrzymywało na tym dekolcie. Ja pokończę oczywiście najpierw te rozświetlacze, mam jakieś tam końcówki, ale myślę, że docelowo też będę tego używała, bo to jest przepiękne, bo to nie jest taki balsam, olej z drobinkami, że to się tak delikatnie mieni, tylko to daje taką taflę, więc też nie wiem, czy będę tego używała na całe ciało, czy tylko na dekolt, bo ja uwielbiam po prostu, jak tutaj mam tak ładnie wszystko rozświetlone, szczególnie jak jest trochę takie opalone jak teraz. A właśnie, a propos opalenizny, coś wam zaraz powiem. Także to jest teraz w promocji w Rossmannie za 15 chyba 90, normalna cena to jest około 25 zł, więc myślę, że spoko, to na pewno starczy na całe wakacje. Chyba żebym nogi smarowała tym codziennie, no to może by nie starczyło, ale tak na jakieś tam poszczególne partie ciała to myślę, że wystarczy na całe wakacje. Tym bardziej, że mam jeszcze coś do pokończenia. I słuchajcie, jeśli chodzi o opaleniznę.
Jutro jest wolne, bo jest czwartek. Ja co prawda w piątek idę do pracy, ale plan miałam taki, że jutro jadę sobie nad morze i do takiego lasu. Chciałam nawet wziąć kamerę i coś wam ponagrywać, bo miało być w miarę ciepło i ładnie. Więc ja sobie myślałam, tam jest też morze, więc w razie czego mogę się iść opalać, no cokolwiek. Generalnie miałam sobie w planie fajnie spędzić dzień, ale chyba nie wypali. Bo, słuchajcie, są takie chmury i w ogóle jutro ma padać cały dzień, więc trochę pogoda się zepsuła. W piątek z kolei będę pracowała, ma być nieco lepiej, ale wieczorem ma padać, a ja wieczorem z koleżanką mam jechać do Brzeźna na jakieś imprezki plażowe, bo właśnie się sezon rozpoczyna chyba jutro albo dzisiaj. I chciałyśmy rozpocząć ładnie ten sezon, tak jak trzeba, natomiast no nie wiem, co z tego wyjdzie. Znaczy na pewno się spotkamy, ale prawdopodobnie zostaniemy w centrum Gdańska, bo na Starym Mieście, bo jak będzie brzydko albo będzie wiało, no to nad morze nie ma po co jechać, bo... No bo nie, tam musi być naprawdę ciepło, żeby było fajnie, bo wtedy nie jest przyjemnie siedzieć, jak wam wiecie, wieje wiatr i odczuwalna temperatura jest 5 stopni, także nie wiem, jak to będzie też dokładnie z piątkiem. W sobotę miałam w planie ogólnie, słuchajcie, bo ma być 30 stopni. Miałam w planie od rana jechać się opalać, znowu jechać po 8, żeby być na plaży w miarę szybko i wrócić koło 13, no bo wiecie, no ile można na plaży leżeć, 3-4 godziny to jest maks, <laughs> ale ma być 30 stopni, ma być burza i ma padać i w niedzielę to samo, także słuchajcie, plany się pokrzyżowały. Wy ten filmik zobaczycie dopiero w następnym tygodniu, ponieważ chcę wam właśnie jutro, z racji tego, że pogoda jest jaka jest, już jest zachmurzone niebo, chcę wam nagrać haul, więc mam nadzieję, że najpierw widzieliście haul, potem ten filmik będzie i potem gdzieś tam jeszcze w najbliższym czasie na pewno pojawi się jeszcze jeden haul, także, bo zrobię wam dwa filmiki ubraniowe, także tyle, słuchajcie, nic więcej nie mam wam do pokazania, <laughs> nic więcej nie mam wam do powiedzenia. Dzisiaj będę montowała właśnie ten filmik i no i coś sobie włączę potem. Nie mogę zmęczyć tych schodów, a może te schody, ale tak nie wiem. Mam ochotę na jakiś horror, więc może jakiś horror sobie wynajdę. Nie mam też ochoty chyba na serial w sumie, tak myślę. Zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, uciekam. Bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście tego vloga. Dajcie proszę znać odnośnie tego olejowania na sucho, jak to wygląda. A właśnie to olejowała włosy zaraz. Fajnie. Także dajcie znać, jak to się fachowo robi. I co? I zostawcie po sobie ogólnie jakiś ślad, może łapka w górę albo subskrypcja, będzie mi bardzo miło. Także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się niedługo. Pa!